Nasza planeta jest pełna różnych stworzeń o różnych rozmiarach, i choć małe czasami nawet bardziej interesujące niż wielkie. Jednak wielkie zawsze rzuca się w oczy i wzbudza zainteresowanie. Jesteś na kanale Atlas i w tym wideo dowiesz się o dziesiątce największych zwierząt żyjących w morzach i oceanach. Bełtwa festonowa. To gatunek krążkopława występujący w Oceanie Atlantyckim i Morzu Północnym. Spotykany także w Morzu Bałtyckim. Jest to największa meduza na świecie, jej ciało może osiągnąć średnicę do dwóch metrów, a czułki nawet do trzydziestu metrów długości. Włosowate czułki zwisające spod parasola zgrupowane są zwykle w ośmiu pękach. Poparzenia ich parzydełkami są bolesne zwłaszcza u dzieci, wywołują zaczerwienienia skóry, jednak nie są śmiertelne. W przybrzeżnej wodzie Bałtyku pojawia się najczęściej zimą podczas dłuższych, a niezbyt silnych wiatrów od lądu powodujących wynurzanie się wody głębinowej. Rekin wielorybi. Będąc największym przedstawicielem rekinów łatwo rozpoznawalnym po specyficznym ubarwieniu, rekin wielorybi jest gatunkiem morskiej ryby chrzęstno-szkieletowej, którego największy wiarygodnie zmierzony osobnik mierzył dwanaście i sześćdziesiąt pięć setnych metra długości, a masa jego ciała wynosiła dwadzieścia jeden ton. Niepotwierdzone dotąd pogłoski mówią o osobnikach nawet czternastometrowej długości, ważących ponad trzydzieści ton. Ten rekin jest gatunkiem kosmopolitycznym, czyli występuje w pelagialnych wodach tropikalnych i subtropikalnych całego świata. Pływa blisko powierzchni wody, samotnie lub w stadach liczących do stu osobników. Pomimo imponujących rozmiarów i groźnie brzmiącej nazwy, rekin wielorybi jest rybą łagodną i nie stanowi zagrożenia dla człowieka, ale może z łatwością połknąć go. Kałamarnica kolosalna. To gatunek kałamarnicy, który jest największym mięczakiem i bezkręgowcem na świecie. Olbrzymie ciało kałamarnicy ma od dwunastu do czternastu metrów długości. Ten ogromny bezkręgowiec ma największe oczy wśród wszystkich żyjących organizmów na Ziemi. Mają one średnicę trzydzieści do czterdziestu centymetrów. Kałamarnice żyją na dnie Oceanu Południowego otaczającego Antarktydę i mogą ważyć do pięciuset kilogramów. Diabeł morski. Będąc uważanym za największego przedstawiciela mantowatych, diabeł morski jest gatunkiem ryby orleniokształtnej, który żyje w morzach tropikalnych wokół południowej Afryki, od południowej Kalifornii do Peru i od Karoliny Północnej do południowej Brazylii oraz w Zatoce Meksykańskiej. Najczęściej w wodach przybrzeżnych w pobliżu raf, czasem spotykany na głębszych wodach. Osiąga długość od trzech do pięciu metrów, rozpiętość płetw siedmiu metrów, maksymalnie dziewięć i jedna dziesiątych metra, i masę ciała dwóch ton, maksymalnie trzy tony.
Ośmiornica olbrzymia. To gatunek głowonoga z rodziny ośmiornicowatych, który ma czerwonawo-brązowe ciało i cztery pary ramion połączone u nasady krótką błoną. Ciało waży zwykle do sześćdziesięciu kilogramów, a długość worka trzewiowego to przeciętnie pięćdziesiąt do sześćdziesięciu centymetrów. Rekord wynosi dwieście siedemdziesiąt dwa kilogramy i dziewięć i sześć dziesiątych metra rozpiętości ramion. Zasięg występowania tego gatunku obejmuje północną część Oceanu Spokojnego od Japonii po Aleuty i Baja California. Obserwowane są zazwyczaj na głębokościach do stu dziesięciu metrów, ale mogą też schodzić na głębokość do około tysiąca pięciuset metrów. Samogłów. Znana również jako mola, ryba samogłów to przedstawiciel rodziny samogłowowatych, największy przedstawiciel tej rodziny i jednocześnie rzędu rozdymkokształtnych. Także to najbardziej płodna ryba na świecie. Ma bardzo duży zasięg występowania, zamieszkuje niemal wszystkie morza i oceany strefy ciepłej i umiarkowanej. Sporadycznie spotykany w Morzu Północnym i cieśninie Skagerrak, a wyjątkowo także w Bałtyku, w tym u wybrzeży polskich. Samogłów to najcięższa ryba kostno-szkieletowa, która dorasta do trzech metrów długości i masy ciała dochodzącej do dwóch ton. Wstęgor królewski. To gatunek ryby głębinowej z rodziny morskich ryb strojnikokształtnych. Wstęgor królewski zamieszkuje wody strefy pelagialnej na głębokości od dwustu do tysiąca metrów Oceanu Indyjskiego, Pacyfiku, Atlantyku, Morza Północnego i Śródziemnego. Mimo iż jest to gatunek typowo głębinowy, widok wstęgora na powierzchni nie jest rzadkością. Ryba ta ma zazwyczaj do ośmiu metrów długości, a maksymalna potwierdzona długość wynosi jedenaście metrów, lecz istnieje co najmniej jedno doniesienie o osobniku, którego długość wynosiła siedemnaście metrów. Maksymalna potwierdzona masa ciała wynosiła dwieście siedemdziesiąt dwa kilogramy. Ta ryba jest uważana za jedną z najdłuższych ryb świata. Japoński krab pacyficzny. Zwany także krabem olbrzymim, japoński krab pacyficzny to jeden z gatunków krabów, który jest uważany za największego stawonoga na świecie. Rozpiętość jego odnóży osiąga od trzech do czterech metrów, długość głowotułowia około czterdziestu centymetrów i waży ten krab około dwudziestu kilogramów. Występuje na dnie Oceanu Spokojnego niedaleko wschodniej strony archipelagu japońskiego, przeważnie na głębokościach od dwustu do trzystu metrów, lecz spotyka się także te kraby na głębokościach około osiemset metrów. Niektórzy badacze twierdzą, że japoński krab pacyficzny dożywa wieku nawet sto lat, lecz wszystkie te hipotezy nie zostały jeszcze potwierdzone.
Żółw skórzasty. To gatunek gada z podrzędu żółwi skrytoszyjnych, który jest jedyny współcześnie żyjący przedstawiciel rodziny żółwi skórzastych. Także jest największym współcześnie żyjącym żółwiem oraz jednym z największych i najcięższych współcześnie żyjących gadów. Większe rozmiary od niego osiągają tylko niektóre krokodyle. Karapaks dorosłego żółwia skórzastego osiąga średnio jeden przecinek dwa metry długości, a rekord wynosi dwieście trzynaście centymetrów. Największy znany okaz żółw z Harlech ważył dziewięćset szesnaście kilogramów, prawdopodobnie jednak był to osobnik anomalny lub błędnie zważony. Największy oprócz niego znany żółw skórzasty ważył sześćset pięćdziesiąt kilogramów. Najczęściej spotyka się osobniki o masie ciała od trzystu do czterystu kilogramów. Występuje ten żółw we wszystkich tropikalnych oceanach oraz w Morzu Śródziemnym. Spotyka się go również w wodach o niższej temperaturze w okolicach Nowej Fundlandii, Islandii, Norwegii i Alaski. Jeden okaz nawiasem mówiąc znaleziono na Bałtyku w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Osobnik ten miał długość całkowitą dwieście piętnaście centymetrów i ważył czterysta pięćdziesiąt kilogramów. Zasięg występowania tego żółwia jest największy wśród wszystkich gadów żyjących obecnie na Ziemi. Płetwal błękitny. Będąc największym znanym zwierzęciem w historii Ziemi, płetwal błękitny jest gatunkiem ssaka z rodziny płetwalowatych, którego długość może dochodzić do trzydziestu trzech metrów, a masa ciała do stu dziewięćdziesięciu ton. Płetwal błękitny jest nie tylko największym, ale też najgłośniejszym zwierzęciem na Ziemi. Potrafi wydawać dźwięki o natężeniu stu dziewięćdziesięciu decybeli, słyszalne dla innych płetwali z odległości ponad dziewięćset kilometrów. Oprócz echolokacji w zakresie ultradźwięków płetwale wytwarzają też dźwięki w celu porozumiewania się między sobą, szczególnie w okresie godowym. Występuje we wszystkich wodach oceanów, głównie pelagial, i u wybrzeży widywany sporadycznie. Odbywa wędrówki sezonowe, w okresie letnim przemieszcza się w ślad za topniejącym lodem. Dzięki za oglądanie.